Kadrze, słuchaj.
Zobaczcie, mam 58. Może się uda wycisnąć na barki. Dzisiaj ostatni ciężki trening. A jutro zrobię z wami ciężki trening w Gdańsku na debiutach. Liczę na was i mam nadzieję, że będziecie. Zobaczcie, jak mi pójdzie. A jutro sprawdzę, jak wam pójdzie. Patrzcie. Szczęśliwe 13 razy. I teraz trzeba odłożyć jeszcze. No wiadomo, elegancko. Pamiętajcie, jaki musi być ciężar. A to kciuk Kuby.